Mgławica Oriona. Jeden z najpiękniejszych obiektów na niebie, widoczna gołym okiem tuż pod pasem w gwiazdozbiorze Oriona. Ale to nie tylko efektowna plama światła. To prawdziwa, kosmiczna fabryka gwiazd. Mgławica Oriona to gigantyczny obłok gazu i pyłu, oddalony od Ziemi o około 1350 lat świetlnych. Ma ponad 20 lat świetlnych średnicy. W jej wnętrzu rodzą się nowe gwiazdy, w tym takie, które mogą mieć własne planety. To właśnie tam, w tych gęstych obłokach, grawitacja ściska materię tak mocno, że zapala się reakcja jądrowa i powstaje nowe słońce. W sercu mgławicy świeci grupa młodych, gorących gwiazd zwana gromadą Trapez. To one oświetlają całą mgławicę od środka. Co ciekawe, patrząc na mgławicę Oriona, widzimy przeszłość. Światło, które teraz do nas dociera, opuściło ten region, gdy na Ziemi panowało jeszcze średniowiecze. To nie tylko piękny widok. To okno na początek życia gwiazd. Być może także takich, przy których kiedyś powstaną nowe światy.